Hejka widzowie, witajcie na moim kanale, a dzisiaj odcinek, a mianowicie szukujemy potrawy na święta, więc tak. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. A, i jeszcze, czekajcie chwilę. Mówiłam, że będę pozdrawiała, tylko że jak będziecie napisali w komentarzu, kogo mam pozdrowić, więc dobrze. Więc... No mamo, daj mi nagrać! Dobra, sorki was widzowie za to. Dobrze. Dobra. Dobra, zaczynamy. Dobrze. No dobra, to ja może wezmę tak. Nie wiem, co to jest, ale to jest nowy sklep, więc to wezmę. No dobra, mamo! To jakiś ten i biorę każde coś innego. Wiecie, o co chodzi? O, tu mam jakieś ośmiorniczki. Ja ośmiorniczek nie daję na stół, tylko damy tak. Dwie ryby weźmiemy. O, to wezmę dla dzieciaczków. Bananki też. A ja muszę jeszcze wziąć te wafelki, co są chyba na dole. Bo oni czasami sobie tak właśnie gryzą te wafelki. Właśnie o to mi chodzi. O, tu mam milk. Wezmę mleka. Mleko. Zbieramy. Nie gadajcie, że już mi się tu mleko nie zmieści. No jaki głupi ten koszyk jest.
Musisz się zmyć.
To jeszcze Kuba. Dobra. Wezmę tak. To. Jeszcze. Cicho bądź. Przepraszam was widzowie za mojego brata, ale okej. Bo ja to będę wrzucała. Mam mleko. O, wezmę dwa, bo jeszcze będę w sumie piekła ciasto. I wezmę jeszcze te jakieś nowe mleko. Wezmę jeszcze dwa chleby. Jakieś ten, banany. Jeszcze parę pomarańczy wezmę, żeby sobie zjedli. Dwie mi wystarczą. O, lodówki nie zamknęłam. Ojcu wezmę gazetę, bo on to potrzebuje. Więc dobra. I właśnie o to mi chodziło. Tutaj są te wafelki, żeby sobie mogli pogryźć trochę. No bo, o Jezu, jak ja tego nie lubię, nie? Tę gazetę wyciągnę. Po co mu w sumie ta gazeta? Właśnie, jakie to głupie jest, dobra.
Zobacz.
No widzę.
Makaron.
No i przepraszam was widzowie bardzo. Idziemy na dół zapłacić. Jest okej, jesteśmy już. Dobra. O, tu jeszcze są jakieś picia. Ej, skąd tu się wzięły ciuchy? Dobra.
Ja to zrobię.
Dobra, to ja idę najpierw to i zaraz to wezmę, tylko idę najpierw do tej pani zapłacić. Dzień dobry. Dzień dobry.
To dom sobie w kasę.
Ja? Dobra, cicho.
Ja to zrobię.
Ja jeszcze szybko polecę, proszę pani, po ten, jak to się nazywało? Po ten, po picia na Wigilię. No dobrze.
Mhm. Dobrze. Jeszcze jedna ryba. To takie też wziąłam. To i to. I jeszcze ostatnie, czyli to. To już wszystko, nie? Jeszcze to. Dobra, to ja pójdę szybko po picie. To wezmę picie, kolę.
Piłeś tam.
Kolę wezmę. Dla dziewczynek wezmę lizaki, bo one bardzo mnie prosiły, żebym im kupiła. No to im kupię, żeby nie było. W sumie wezmę te takie nowości. I te picie wezmę starszej siostrze, żeby nie była zła. Dobra.
Jak to?
Dobra. To jeszcze mam żelki, no okej. Dobrze, już jestem, już jestem. Tu mam kolę. Najpierw dam pani żelki, potem dam kolę. Jak tak, to w sumie jeszcze może jutro tu wpadnę, bo jutro ma przyjechać. Tak, tak, jutro mają jakieś nowe rzeczy przyjechać. No, no to dobrze. Więc to dam. A mogę sobie załatwić tą kartę nasz ten? Tą, co można niby ją płacić? Tak, tak, to zaraz pani dam.
Mama powiedziała, Mogę iść kupić.
Nie możesz, bo ja nagrywam, rozumiesz? Dobrze?
Ja.
No dobrze. Więc tak, ja to odłożę tu. A tutaj nie da się zapłacić kartą? Tak, tak. A mogę jakąś torbę? Tak, pani tu mam. To ja sobie ją wezmę, żeby sobie wszystkie rzeczy Sorry, widzę, bo mi się niechcący wyszło.
To jest moje, ja to zostawię. Ja zostawię te opaski.
Sorki, widzę, bo mi się przed chwilą wyszło, więc tak. Niechcący coś nacisnęłam i mi się jakby wyszło z Toca Boca. Nie z Toca Boca, tylko po prostu z tego sklepu. Więc dobra. Mam nadzieję, że mi się wszystko zmieści. Inaczej to będę musiała wziąć jeszcze jedną torbę. Ja nie chcę brać. Dobra. No i mi się już całe jedzenie zmieszało. Kurde, całe jedzenie mi się zmieszało. Aha. A to pani smutna, nie? Mhm. Dobrze. Najwyżej wrócę się do tego sklepu i pójdę z mężem, bo nie gadaj, że już się... <laughs> Walę to.
Dobra. Dobra, więc wezmę jeszcze jedną. Mogę iść jeszcze szybko do góry. Niech pani to wszystko zostawi. Niech pani idzie szybko do góry. Dobrze, już idę, lecę. Ła! Szybko lecę. A ja muszę jeszcze wózek wziąć. Ła! Szybko po wózek lecimy. Dobra, szybko. Lecimy. Woohoo. Dobra, jedziemy do góry szybko, na drugie piętro. Dobrze.
Jest?
Już jestem, dobra, muszę szybko jakby brać te rzeczy. Bo tak, co ja brałam? A ja stamtąd brałam. Weź to ten. Przyda się. Do ciasta użyję. Dobra, nie ma co się. Dobra, lecimy szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Kinga, Kinga, dawaj, dawaj. Nie gadaj, wykopili wszystko. Aaaa! Nie no, wykopili. Ja sobie robicie. Dobra. Kupię to, co jest. Biorę dwa udka z kurczaczka. Zapędzone miasto, zapędzone. Dobra. Biorę wszystko, to się da. Rybę biorę jedną. Tylko biorę. Dobra, nic się nie stanie, jak wezmę tą osiemczyczkę. Ta fota, ta. Dobra, wezmę paluszki rybne. To banany. Jeszcze jedno. No to już się nie zmieści. No ja pierdzielę, nie. No jedziemy szybko, no a ja muszę w drugą stronę. W drugą stronę jadę. Będziesz grał. No dobra, już jestem szybko.
Cycyka chyba.
Już idę szybko, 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 szybko. Lecimy, dobra. I tak. To, co ja mam odłożyć najpierw tak. To tam, to tutaj, to tutaj, to tutaj, to tam, też tam, to jedno i to jedno.
Ja się poprawili. O, spadłem.
Cicho bądź, Samson, przepraszam was widzowie, ale mój pies jest taki. Dobra, cicho bądź. Dobra, do widzenia pani. Auditions. No myślę, że... Dobra, dzieci się po nie. Dobra, ja mogę zadzwonić od pani do męża. Dobra, mój mąż zaraz powinien przyjść. Dobra. Jestem. Dzień dobry, już jestem. Właśnie przyszłem, bo słyszałem. Nie, ty to słyszałem z jakiegoś pół kilometra. Nie. Dobra, ja to jest pół. Dobra, szybko. Pomóż mi. Dobra, wszystko włożę tu. Dobra. I jeszcze to wezmę.
Jest. Jest.
Wezmę sobie jeszcze to. To.
No to jak to, bo to się to nie zmieściło, więc sobie dam. Więc już możemy jechać. No może ja zapłacę? Daj mi tą kartę. Poszło? Poszło, nie? Poszło, dobra. Dobra, chodź, ja tu będę miała kartę swoją. Dobrze, dobrze, dobrze. Do widzenia. Więc pokażę wam, jak będę robiła mój domek, dobrze? No, dobra. Dobra, robię szybko, muszę jakby wyrzucić. Zaczynamy od ogrodu. Ja zaczynam od ogrodu.
Iga, ja później będę grał.
Wiem, nie musisz tylko 100 razy powtarzać. Się nie. Dobra. Biało, czy bardziej to jest białe? Tak, to będzie lepsze. Bo robiły jest zima, więc I love from Christmas is you. XD. Dobra. Szybko lecę na dół po taką fajną kanapę. Ja takie widziałam, tak jak ktoś się tak robił i patrzcie, znowu takie coś. Wam pokazuję. Paris just want me, get up, you baby, a present you me Christmas. Dobra. I teraz tak, wchodzimy na to szybko. Bierzemy kokardę. Ja wiem, jak ja to zrobię. Ja tak robiłam już. Tutaj jest sobie tutaj jedno i tutaj kokardę. Te same kokardy. Tylko mi się tu bombka wzięła. Ej, Kuba. Dobrze, jeszcze jedną kokardę dodam. And me Christmas dreams. Jeszcze użyję sobie wezmę sobie trampolinę. Christmas is you. No czekaj! Dobra. Więc zrobię, obiecuję, że zrobię part 2, dobrze? Widzowie? Zrobię part 2, więc nara.